W tym momencie nie miałam aż tak dużo może propozycji i sytuacji, gdzie ktoś chciał w jakiś sposób zwrócić swoją uwagę, ale miałam na przykład, kiedy chodzę na siłownię, to miałam ostatnio taką sytuację, że podszedł do mnie chłopak 20+ i myślał, że mam 16 lat i zaczęły się różne takie komentarze, że nie powinnam robić tego ćwiczenia, bo to jest nielegalne po prostu, że ktoś może pójść za to do sądu. To był taki podryw dziwny, chyba z płatków śniadaniowych. Uśmiechnęłam się, ale nie podchodziłam do tego poważnie jakoś. Myślę, że w tym momencie nie szukam nikogo. Jeżeli przyjdzie miłość, to przyjdzie znienacka. Na ten moment nawet nie chcę, nawet gdyby był nawet ten chłopak przystojny, czy bardzo mi się podobał. Myślę, że w tym momencie to nie jest odpowiedni czas, żeby cokolwiek jakby zawiązywać się głębszą relację.
Wyobrażam sobie, że kiedyś będzie ten moment, że otworzysz się na nowe relacje. Jeśli on przyjdzie, to na jakiego mężczyznę liczysz?
Myślę, że na pewno musi mieć poczucie humoru, <laughs> żebym mogła miło spędzać czas. Towarzyski, żeby była to osoba otwarta na ludzi. Wysportowany, bo sama ćwiczę, więc chciałabym, żeby też nie był osobą takim leniem kanapowym, który siedzi i ogląda Netflixa, tylko faktycznie chciał robić coś ze sobą.
Siema, tu Wiki. Jeżeli spodobał wam się wywiad, to subskrybujcie przeambitni.pl.